Z generałem Grotem Stefanem Roweckim w obozie koncentracyjnym w Sachsenhausen. Wspomnienia współwięźnia Wołodymira Stachiwa, publicysty i działacza ukraińskiego.
Okno mej celi wychodziło na jeden z placyków przeznaczonych na spacery więźniów. Po południu szesnastego lipca zobaczyłem przez moją matową szybę sylwetkę nowego, nieznanego mi dotychczas więźnia. Podjąłem natychmiast próbę rozmowy z nim. Nowy więzień milczał jednak uporczywie, nie przerywając swojego odbywanego energicznym krokiem spaceru, którego droga prowadziła pod moim oknem. Gdy przybysza wprowadzano po spacerze do baraku, zorientowałem się jednak łatwo, że on ma celę przydzieloną od mojej tylko jedną celą. Dopiero po kilku dniach nowy więzień podjął ze mną rozmowę. W pierwszej z nich więzień powiedział, że jest oficerem A K, aresztowanym niedawno w Warszawie. Dopiero później podał mi swoje prawdziwe nazwisko. Początkowo generał Rowecki zachowywał pewną rezerwę. Później jednak, gdy nabrał do mnie zaufania, poruszaliśmy coraz więcej tematów. Nigdy jednak nie mówił o swoim aresztowaniu. Podkreślał tylko, że aresztowany został, jak to określił, przez jeden mylny krok. Powtarzał wielokrotnie, że Armia Krajowa będzie walczyć z Niemcami do ostatniej chwili, dopóki ostatni Niemiec nie zostanie wyparty z polskiej ziemi, dopóki Niemcy nie skapitulują. Nie wdając się w szczegóły, generał mówił mi, jak wielką siłą wojskową stanowi Armia Krajowa. Przewidywał możliwość powstania w Polsce, ale uważał, że teraz, to jest w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku, jeszcze na to nie pora. Wielokrotnie przyjeżdżał do generała S S Gruppenführer Müller, szef Wydziału Czwartego Reichssicherheitshauptamtu. Müller usiłował zachęcać generała do znalezienia jakichś sposobów złagodzenia stosunków polsko-niemieckich. Natrafiał na zdecydowane odmowy generała do omawiania tego tematu. Müller straszył bolszewickim zalewem całej Polski i wręcz namawiał do wspólnej walki przeciw Rosji, obiecując w zamian ogłoszenie jakiegoś samorządu dla Polski. Gdy zapytałem generała, jak się ustosunkował do tych propozycji, odpowiedział mi porywczo. Pan jeszcze pyta, kogo biją po... No tu generał wymienił odpowiednią część ciała, z tym nie prowadzi się rozmów politycznych. W pierwszych dniach sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku dowiedzieliśmy się o wybuchu powstania w Warszawie. jedenastego sierpnia stwierdziliśmy, że na parę dni przed tą datą generała Roweckiego wywieziono nagle z Cellenbau. Znając praktykę Gestapo, nie ulegało dla nas wątpliwości, że generała wywieziono na śmierć.